Się zamienić z kimś.
Coś o kobitkach można napisać do niego, no. Da, wchodzę, daily wiadomość robimy. Dobra, napiszemy coś. Kurwa, co by napisać? Mamo, czy wierzysz? Mamo, czy wierzysz w przeznaczenie i może kobitkę spotkasz pewnego dnia? Nie będziesz wiedział, że to ona. <laughs> Jakiś, jakiś taki wymysł, kurwa.
Kamasi, dziękuję bardzo za...
<laughs> Zobaczymy to.
Dobra, daję klatkę. <laughs> Czy wierzę w przeznaczenie? Chyba nie, ziomek. Chyba nie. Jak ma się coś dziać, to się stanie i tyle. Kurwa, czy wierzysz w to, czy nie? Tak naprawdę.
Ziomek.
Ciężko teraz normalną, dobrą dziewczynę. Teraz dużo, dużo, już nawet, nawet z perspektywy dziewczyny o chłopaka normalnego, bo teraz ludzie mają troszkę inne priorytety, no nie? Trochę inaczej się myślała.
Jakie masz, ziomek, priorytety, jeśli chodzi o partnerkę? <laughs> To może być dobre.
<laughs> Wyrwał. No i cieszę się, że dostał. I co w związku z tym? Nie wiem. <laughs> To czemu w to kurwa nie gra?
Ktoś napisał, że wie, że Tubson dostał house flippera. <laughs> Jak go wrobią w chuja. <laughs> Czy to prawda? To prawda, że będziesz ogrywał grę Elden Ring? Zobaczymy. Skąd wiesz, że nie gram, bo ogląda?
Tak, będę grał Elden Ringa w przyszłym tygodniu. Jakoś przynajmniej taki jest plan, wiesz?
Wow.
Przynajmniej taki jest plan, żeby tak zagrać.
Super. Dobrze widzieć takie nowe gierki z dobrą grafiką.
Będzie trochę wkurwiania się.
<laughs> Zagram Trumele w Eldenie? Nie wiem.
Znaczy, wiesz co, ja już od dawna tego Elden Ringa chciałem ograć. Jeszcze chciałbym Binding of, of Isaac, czy jakoś to się nazywa, zacząć grać, bo to u Lukiego widziałem, w chuj fajne jest.
Uuu.
Także też będę jakoś chciał któregoś razu pokminić.
Super, jakbyś zagrał w The Binding of Isaac. <laughs> Isaaca mama będzie grał The Lostem.
Ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
<laughs> Dobra, trzymam za słowo. Chętnie obejrzę takie gierki u ciebie. Dobra, zobaczymy.
Nie wiem, kurwa.
No to sprawdzę te gierki u ciebie.
Także zdanie można zawsze zmienić.
Jak będziesz grał. Dobra. Czyli mama będzie grał w Elden Ringa i może w Isaaca. <laughs> A ja będę też robił chapter drugi. Jak w Fortnite u siebie na live z Isaaca, no. Też będzie, też będzie. Od nowa granie, żeby Dead Goda mieć kolejnego.